Prokop znienacka ogłosił w sprawie Wellman nie owijał w bawełnę. Afera po Sopocie w T V N. Za nami pierwszy dzień Sopockiego Festiwalu w T V N. W poniedziałkowy wieczór imprezę prowadzili między innymi Dorota Wellman i Marcin Prokop, czyli wieloletni i sprawdzony duet telewizyjny. Podczas konferansjerki prezenter w pewnym momencie poczuł się na tyle swobodnie, że zaskoczył słowami, które skierował w stronę koleżanki. Chciał w ten sposób coś zasugerować? Nie dziwi więc, że wywołały one tak duże poruszenie. W poniedziałkowy wieczór odbył się pierwszy dzień festiwalu w Sopocie, który zorganizowała stacja T V N. Na scenie wystąpili między innymi Wilki, Kwiat Jabłoni, Kaja czy Lady Pank. Większość występów spotkała się ze srogą krytyką widzów, którzy narzekali między innymi na nagłośnienie. Top of the Top Sopot Festival dwa tysiące dwadzieścia cztery krytykowane już na starcie. Prowadzący imprezę Dorota Wellman i Marcin Prokop robili więc wszystko, co tylko się dało, aby zabawić publiczność. I tak po występie Lady Pank, które wykonało piosenkę Zawsze tam gdzie ty, prezenter postanowił nawiązać do tytułu utworu, kierując dość osobliwe słowa do swojej koleżanki. To trochę o nas, dwadzieścia pięć lat razem w różnych miejscach, w różnych wcieleniach, zawsze tam gdzie ty, gdziekolwiek pójdziesz tam będę ja, zaczął Marcin, ale na tym nie poprzestał. Prokop ogłosił w sprawie Wellman poruszenie w Sopocie. Będziesz chciała pójść na piechotę do Warszawy, pójdę za tobą. Będziesz chciała pójść do więzienia, pójdę za tobą. A jak będziesz chciała pójść do Polsatu, to, to się zastanowię, śmieszkował Prokop. Dorotę jego żarty chyba niespecjalnie ubawiły, bo nagle sama dodała parę słów, na które Marcin nie wiedział, jak zareagować. A jak będę chciała iść do grobu? Zapytała niespodziewanie, ale nie doczekała się odpowiedzi z jego strony. Ubawiliście się tego wieczora w T V N?